Co ty chciałaś, Fifi? Nie ma żarcia. Tam masz. Tu masz żarcie. No jak nie? Tam masz żarcie. Tu. Nie, nie ma. Nie dostaniesz nic innego. Tamto najpierw zjedz. Co ty chciałaś? Co? Fifi. No co chciałaś? E? Nie, nie ma. Tam jest twoje jedzenie. Tam. Tu. Tu masz, chodź. Zobacz. Tu. Widzisz? Nie, nie ma szynki. I parówek. Nie ma parówek, nie ma szynki. No tu, tu, o tu, tu. Zobacz. Takie dobre, pan zje nawet. Nie, nie ma parówek. Szynki też nie ma. Nie dostaniesz. Na pewno nie.